Witam Was w nowym roku. Ciężki to rok, muszę wam powiedzieć. Śniegu tyle dowaliło, że ledwo co tutaj dojechałem i doszedłem. Przeszedłem tutaj jakieś 200 metrów. Tutaj jest już mniej tego śniegu w tym lasku. Ale jak po polach to jest masakra po prostu. Ponad pół metra śniegu. Taki mokry, że jak wchodzi się w niego, to nawet nogę ciężko wyciągnąć. No ale dzisiaj będę powoli, dokładnie obławiał. Zaraz zakładamy tantunię i zaczynamy nowy sezon. A wam wszystkiego dobrego w nowym roku. Pierwszy tegoroczny pstrąg. Warto było iść w taką pogodę. Drugi rzut. Dobra, tak go położę tutaj. No i jest taki trzydziestaczek, myślę. O, pijaweczka, czyli przy dnie, ale chciał. Chciał, chciał. I nie męczymy. Szybko wypuszczamy. O, papa. Super.
Nieopodal krzaczka. Ale branie takie, że nie czułem, czy to faktycznie coś tam jest. Spokojnie, tak w siatce kładę, to mu się nic nie stanie. A tylko że... Ale od razu wyskoczył. Też taki trzydziestaczek. O, zaraz sam się pakuje do wody. No i się wpierniczyłem. Byłem pewien, że uda mi się przejść po tym drzewie, a jednak to nie był mój najlepszy pomysł. Teraz trzeba się stąd wyczołgać. Kurna, taka dobra miejscówka. Trochę zimno w gumaku, ale jeszcze chwilę połowię. No szkoda, szkoda. Wędkowanie zakończę szybciej niż myślałem. Słuchaj, kombinował, kombinował i przekombinował. Teraz to wyjście, kurna. Okej. Czy nie ma co dalej kombinować.
Ale cieplutko w butach. Uhuhu. Uhuhu. No i widzicie, już prawie, prawie byłem. Ale jednak to drzewo jest obgryzione przez bobra i no szkoda. Uff. No, ciężko, ciężko. Aj był. Jest. Ale mały. Najmniejszy. Chodź tu, chodź tu. A, tak brzydko go wezmę. Łapka szybko w śnieg. Mam mokre. O. Mykaj. Chciałoby się większego. Tam dalej jest tam większy. Super.
<laughs> Ale taki mały, że aż wystrzelił. A czułem, że coś mi tam uderzało. Aj, maluszek, maluszek. O, tu może jakiś stać. Jest. Ale mały. Maluszek. Powiem wam, że jedną wyprawą spaliłem wszystko, co zjadłem w Wigilię i aż do Sylwestra. No, ekstremalne naprawdę wędkowanie. A już widziałem, że ryby nie współpracują. Były jeszcze najlepsze miejsca, a już tam nie doszedłem. Teraz jeszcze trzeba wrócić do samochodu, pewnie go odśnieżyć i spróbować dojechać do domu. Udanego sezonu 2026.